W dzisiejszym odcinku zmienię całą tą nudną, zwykłą pustynię w cały nowy, customowy biom. Ale najpierw szybka informacja. Na przestrzeni całego tego odcinka będzie się delikatnie głos zmieniał, bo zmieniałem komputer, program do montowania i tam się trochę ustawieniami bawiłem mikrofonu, więc cały czas będzie jakiś tam delikatnie inny dźwięk, ale da się to jakoś oglądać, przynajmniej mam taką nadzieję. Także wracamy do odcinka.
A więc to jest to miejsce. Chcę tu zbudować cały nowy customowy biom, który będzie wielkości całej tej pustyni. No a przynajmniej taki jest plan. Zobaczy się, co z tego wyjdzie. I tu nawet sobie już zacząłem robić takie dwa małe heksagony. Nawet trochę materiałów tutaj mam. Trochę czarnej wełny i konkretu. Ale pytanie, ile dokładnie materiałów idzie na jeden heksagon? 2,5 staka konkretu i 38 wełny. No, niby mało, ale pamiętajcie, że muszę pokryć nimi cały ten obszar, całą tą pustynię, więc no trochę tego będzie. I patrząc na to, ile terenu zajęły te trzy heksagony, tak na oko będę potrzebował ich może jakieś... Dobra, obliczyłem wszystko mniej więcej. Wełny będę potrzebował bardzo dużo i konkretu będę potrzebował jeszcze więcej. Także nie mam pojęcia, ile dokładnie. Wyrobię to, co mam na razie i zobaczę, gdzie mnie to zaprowadzi. I takie coś, no. Ile ich jest? Oj, 11,5. Dość spory obszar, ale zdecydowanie będę potrzebował więcej surowców. Ała. Koniec czarnego barwnika. No trudno. Mam nadzieję, że zostało mi go trochę w farmie squidów. O, tak. Dobra. Gimme, gimme, gimme. Jeszcze trochę piachu by się przydało i chyba mam gdzieś go tutaj. O, trochę jest. Jeśli dobrze pamiętam, powinien być jeszcze tutaj. O, dokładnie. Bingo. Co mi tu? Co ty chcesz w ogóle? Co ty ode mnie chcesz? Weź stąd wyjdź. Jeszcze trochę piachu powinien mieć w kopalni. O, dokładnie tu. I wszystko pokraftowane. Na razie 5 shulkerów powinno starczyć na początek. Jeszcze tylko wełna. I z wełną, o, no właśnie. Coś tak przypuszczałem, że może być problem z wełną. Ale nic się nie dzieje. Wystarczy, że zrobię farmę nową, bo te owce tutaj po prostu nie wyrabiają, jest za mała.
No i szybka farma owiec zrobiona. Tak, tutaj w tym miejscu na razie brzydka, ale to jest farma tymczasowa. Ważne, że działa, jak można zobaczyć. I można teraz zacząć robić wreszcie te heksagony. Całkiem spory kawał. Dla was to było kilka sekund, dla mnie to było kilka dni. Teraz pozostaje mi taka monotonna robota, czyli robienie cały czas tego samego w kółko. No, ale powoli, powoli to się zrobi.
I pół pustyni za mną, już pół roboty. I dalej no, będzie ciężko robić, bo napotkałem pewien problem. Skończył mi się cały zapas czarnego barwnika. No i też farma squidów jest strasznie powolna. Sobie tam trochę awkowałem w tym, ale powoli się zbiera. To przydałoby się odbudować jedną farmę, którą kiedyś budowałem w Endzie. A jest to farma Wither Rose, tych czarnych róż, czy coś tam, no tych czarnych widerowych, wiadomo o co chodzi, tak, tego takiego czarnego kwiatka. I tak, to jest właśnie ta farma. Kiedyś przestała mi działać, bo Wither z jakiegoś powodu mi gdzieś zniknął, pewnie wpadł do Voida albo gdzieś. Ale przydałoby się to szybko odbudować. Ale przyjemny dźwięk. Tutaj wystarczy kurczak. Kurczak na miejscu. Tutaj trochę wody. I teraz najgorsza część, najbardziej przerażająca, czyli spawnowanie Withera. No, co może pójść nie tak? A pewnie coś tam wybuchnie, ale powinno być spoko. Na pewno stąd nie wyleci. Się endermany rozspały. No, wygląda dobrze. Ale endermany z jakiegoś powodu nie giną. A w czymś jest problem? Tylko pytanie w czym?
Day 2.
No oczywiście. Ech.
Day 3.
No, kurczak jest na miejscu, ale w niego nie strzela. Nie wiem czemu. O, we mnie strzeli, no oczywiście. Wszystko idzie zgodnie z planem.
Day 4.
A nie mam pojęcia, czemu to nie działa. Testowałem różne rzeczy, przesunąłem nawet cały ten spadek endermanów. Nie wiem, czemu to nie działa. Sprawdzę sobie szybko na internecie jeszcze chyba. Czy dobrze to wszystko robię, czy coś? Aha, super. W 1.19.3 Endermany nie dostają obrażeń. Super. Zarąbiście, że spędziłem na to jakieś godzinę, dłużej, nie wiem ile, ale pełno zmarnowanego czasu. Farma jest oczywiście tego pana tutaj, Raceworks. Link pewnie będzie w opisie, jeśli nie zapomnę. Ech, no niestety. No trudno, będę musiał zostawić tą farmę i poczekać na 1.19.4, jeśli w ogóle naprawiam ten bug. Także wracamy na stare śmieci. I można dalej budować. Uuu, patrzcie tam w rogu. Ale romantyczna scena. Koń z krową przy zachodzie słońca. Trzymajcie kwiatków trochę. A gdzie ty idziesz? Miłość to skam. No to wracamy do budowania. Ta piramida będzie musiała iść sobie na spacer. Była piramida i nie ma piramidy. Po prostu
Magic.
I zrobione. Czyli najgorsza robota za mną. Wszystkie heksagony ładnie zrobione. Cała czarna pustynia, ale to nie koniec. Jeszcze gdzieniegdzie, gdzie ten biom dotyka wody, to zrobię jeszcze takie skalkowe heksagony, takie bardziej takie niebieskie, żeby wiecie, w wodzie też coś było, żeby po prostu tak się to nie kończyło, tak po prostu. Na przykład tutaj jeszcze muszę to dokończyć, tutaj jeszcze, tam dalej na pustyni już nie idę, bo po prostu nie ma tam sensu robić tak to daleko. A tak naprawdę mi się... Co? Tak, ale tu już zacząłem już trochę naprawiać ten teren mniej więcej, później to jeszcze sobie dokończę, ale tak, najpierw
Przed chwilą powiedziałem, że chcę zrobić ze skalku na wodzie takie różne rzeczy, ale najpierw muszę mieć dużo skalku. A żeby mieć skalku dużo, to trzeba mieć farmę skalku. A żeby mieć farmę skalku, trzeba ją zbudować. Także farma skalku będzie budowana i zbuduję ją oczywiście w endzie na podstawie farm endermanów. Po prostu będą się zabijać. No, w sumie zaraz zobaczycie. I voila, prosta, wydajna farma skalku. Farma jest od youtubera Raceworks. Tylko ją zmodyfikowałem, żeby było można zbierać te liany, te skalkowe i żeby była trochę szybsza. To zmodyfikowałem trochę generator kobla, żeby był delikatnie szybszy. Nie ma tam jakiejś dużej różnicy, ale zawsze to trochę lepiej będzie. Także farma ładnie działa. Dobrze jest. Tylko przy testowaniu miałem taki mały wypadek, jak zbierałem te liany skalkowe. O nie. O, niedobrze. Niedobrze. Mamy problem. I co zrobić? Dużo endermanów. Za dużo. Ale całe szczęście udało mi się to naprawić farmę z powrotem, więc śmiga, działa. Mam tutaj bardzo dużo skalków w skrzynkach, taki magazynek. Także skoro skalk jest, to teraz można budować heksagony skalkowe. I bardzo proszę, skalkowe heksagony zrobione. Tutaj na zewnątrz, nawet tutaj trochę zrobiłem i wygładziłem tutaj teren mniej więcej. Tutaj akurat tak uznałem, że akurat tutaj jest woda, to trochę ją tutaj przedłużę, tylko to jest tutaj tak płasko trochę, ale to wystarczy na to nie patrzeć. Tutaj też naprawiłem ten teren pustynny, żeby tak nie wyglądał. Jakieś kaktusy dałem, wygląda prawie jak naturalny, jakbym tu nigdy nie kopał piachu. Z tej strony woda tutaj dziwnie wygląda, bo niestety są bagna, więc no kolor wody jest taki dość dziwny. I zastanawiam się jeszcze nad tym terenem tu. Czy tutaj robić te skalkowe, czy te wysepki zamienić na heksagony? Jeszcze tak do końca nie wiem, więc na razie to zostawię. No i też możecie zobaczyć, że co tutaj się dzieje w ogóle na tej pustyni. No właśnie, na pustyni. Tutaj się dzieje coś takiego, że mi się skończyły fajerwerki.
No, wyszło na to, że z pustyni zrobiłem czarną pustynię, więc przydałoby się tutaj coś zrobić. Więc zacząłem tutaj to jakoś sobie robić, eksperymentować, jakieś drzewka. Jedno tutaj takie przykładowe zbudowałem też. Świeczki ze szkła, taki netherowe drewno, fajnie to wygląda, takie alienowe można by powiedzieć. No i też tutaj mam taki, jakby to nazwać, coś taki skalkowy, nie wiem, gejzer? Skalkowy gejzer, coś w tym stylu. I tutaj taka rzeczka jest i też ma taki fajny kształt, takie jakby żyły rozchodzące i tutaj będą takie drzewka różne, takie więcej jakichś takich roślinek. No i też takich tutaj będzie więcej. Na pewno tutaj na tej górze zrobię jeszcze jedno taki gejzer. Tutaj na pewno jakiś zrobię. Jakieś kamyki wszędzie na tym, żeby tak na tym biomie nie było tak pusto, to się właśnie przydadzą takie rośliny jakieś customowe, właśnie takie drzewka, gejzery. Zaraz wam pokażę, jak to będzie wyglądało. Zrobię tutaj ten kawałek. I wyszło mi coś takiego. Dużo tutaj takiego cyjanowego koloru. Jakieś takie właśnie drzewa te poszarpane, tak jak tamto. Takie energetyczne, można by powiedzieć. Tutaj oczywiście to jest nydium, te niebieskie z netheru. Tutaj te krzaczki jakieś, tutaj taka customowa roślinka z pryzmarynu. Tutaj takie białe świeczki na górze. Że to jakieś owoce albo coś w tym stylu. Dużo takich kamyków i martwych koralowców i to zrobiłem już na całym terenie tutaj pustyni. Oko robota, taka najbardziej przyjemna, bo po prostu się biega i stawia randomowo. Dałem takie kamienie z Deep Slate'u, też takie trochę martwe kolorowce, żeby takie odstające i co ciekawe ruda redstone'a, trochę czerwieni nie zaszkodzi, gdzieniegdzie, tylko problem jest taki, że mam mało tej rudy. A tak, te kamyki będą no po całej wielkości tutaj pustyni, a tutaj tak jakby te oazy będą tylko gdzieniegdzie, gdzie są te rzeczki ze skalku. I teraz mam taki problem, bo mam wrażenie, że tutaj jest za dużo cyjanowego koloru. Jak zrobiłem tą rzeczkę już, no to zrobię teraz mniej tutaj tego cyjanowego i zobaczę, jak to będzie wyglądało. No i mamy to. Kolejna rzeczka zrobiona wokół. No i niby starałem się tak mniej tego dawać, no i nawet to tak zadziałało, widać delikatną różnicę, ale nie wiem, czy to jest dlatego, że mniej to dawałem, czy to jest kwestia tego, że tu jest bardziej taki górzysty teren i bardziej ten czarny prześwituje, ale fajnie to nawet wygląda i szczerze mówiąc, jak tutaj teraz to zrobiłem, to Nawet to teraz tutaj pasuje i ma sens, że tutaj jest tego więcej, bo jednak tu jest więcej tak jakby tej rzeki skalkowej, czyli to ma sens, że tutaj jest trochę więcej tego cyjanowego. A przynajmniej tak mi się wydaje, bo tutaj jest to jeziorko, więc na razie to zostawiam. Na razie to zostawiam, bo nie wygląda to tak źle. I teraz zostało mi zrobienie tego samego, tylko na całym biomie. I tutaj te gejzery, rzeki.
I sculk jest na swoim miejscu. Wszystkie rzeki już zrobione dookoła, po tej stronie i tutaj też po tej drugiej. To teraz wystarczy zrobić to wszystko, żeby wyglądało tak, jak to za mną. I bardzo proszę, już połowa biomu już zrobiona. Fajnie to nawet wygląda. Znaczy prawie przynajmniej zrobiona. Jeszcze kamyki mi tu zostały. A kamyki sobie zostawię na sam koniec. Teraz druga połowa biomu. Ja jednak was okłamałem. Nie zrobiłem tutaj roślinek, ale zrobiłem kamienie. Także ta strona biomu już zrobiona. To teraz wystarczy zrobić tą stronę biomu i będzie już wszystko gotowe.
I uwaga, uwaga, uwaga. I bardzo proszę, zrobione. Kamyki wszędzie są, drzewa są, rośliny są i tak. No jest jeszcze ta farma. Chciałoby się ją pozbyć tutaj. Idealne miejsce na owce. O Boże. A, są małe problemy. Nic tu się nie stało, nic nie patrzcie. Nic tu nie ma. Chodźcie, oweczki, chodźcie, chodźcie. Nie, nie chciałem tu wpaść. Ostatnie owce i tu już będą wszystkie. I wszystkie owce już schowane. Zostawiam je na kiedy indziej. Może się do czegoś przydadzą.
O mój Boże, ile tutaj nożyczek zostało. Kto to ma posprzątać? No i bardzo proszę, zrobione. Pozbyłem się już tej farmy owiec. No, jeszcze tu miałem kilka uciekinierów. Tutaj już, jak można zauważyć, to są to serca. Już tutaj nic nie ma. Żadnych śmieci tutaj już nie ma. Poznikało wszystko. No, te nożyczki tak mi nie były potrzebne. No oczywiście możecie jeszcze zobaczyć, że tutaj jest jeszcze portal został. Te skrzynki tutaj z wełną, ale to na razie je zostawiam, bo jeszcze może mi się przydadzą. No i oczywiście to magazyn. A dlaczego to jeszcze taki pseudo magazyn został, portale i tego? Skoro niby to już skończone, no właśnie to nie jest jeszcze skończone. Bo tutaj jeszcze będę budował coś ciekawego nad... O, no, może owcy może nie widać, ale jest słychać. I tak, tutaj jeszcze będę budował nad tym coś ciekawego. I to będzie miało związek z tym tutaj, tym klockiem. No to jakby ktoś nie wiedział, co tutaj mam. To tutaj mam ten breeder villagerów. Tam się, to jest taka farma, się rozmnażają. Tam spadają do dołu. I jak ktoś może zauważyć, no to tutaj ma takie te, no ma dwóch villagerów. Ale tak, tutaj ma taki strumień, tak jakby jest, że płynie w tą stronę ten statek po wodzie, można zauważyć tutaj po tym szkle, że płynie w tamtą stronę, w stronę miasta. I tak, żeby to miało sens, no to musi skądś płynąć, tak jakby ten statek lecieć sobie. I skąd on leci? No właśnie leci z tej strony tutaj. I w następnym odcinku zrobię całą tą jakby historię, jak powstał ten biom, skąd tutaj to się wzięło w ogóle. No bo powiedzmy szczerze, no to nie jest normalny biom. Taki bardziej taki alienowy, można powiedzieć, taki obcy, wiecie, kosmici i tego. I tutaj będzie coś ciekawego, dużego, ciekawego. Tutaj będę miał różne farmy i na pewno będę chciał sobie zrobić trader villagerów, tutaj cały taki trading hall, czy coś tam się nazywa. No taki stragan, można by powiedzieć, z villagerami. A to już w następnym odcinku się zrobi, ale jeszcze wszystkiego nie zdradzam, także tak. No, parę owiec mi uciekło, ale to już je zostawiam, chyba 4 są. Są czarne, to się będą ładnie zlewać z tłem. Ale tak, mam nadzieję, że wam nie przeszkadzało, że ten odcinek tak długo powstawał, ale tam wszystko będzie w filmiku informacyjnym. Więc zapraszam, jeśli ktoś nie oglądał. Tam wszystko opowiedziałem, co się działo i w ogóle dlaczego tak długo. Także no, bez przedłużania, żegnam was. Pa, pa.